Cześć Wam. No to zaczynam vloga. Zobaczcie, tutaj się robi już jeden filmik. Właśnie z kredkami. Jak będziecie słyszeć wiercenie, to Radek walczy z półkami w kuchni, a ja jestem w trakcie robienia, a właściwie poczekajcie. Mówiłam Wam, że tu na te kosze będę robić no takie przykrywki. Jedna już jest, tylko jeszcze ją będę musiała pomalować. O, takie coś wyszło mi. Drugą właśnie robię i właśnie Wam pokażę, jak ja to robię. Dobra, to jest, jestem w trakcie mniej więcej, czekajcie, od, oddalę, może będzie lepiej. O, tak, teraz będzie lepiej. Yy, tu karton wymierzony trzydzieści na trzydzieści i papierową wiklinę robię w ten sposób. Tutaj podklejam też klejem na gorąco, żeby się trzymało. No tutaj obramowanie będzie tutaj, o, tutaj te. No, jak widzicie, klamerki do tego potrzebuję. Nożyczki. To są normalnie papier. Normalna jakaś gaz- gazetka. Z czego to była akurat ta? Nie wiem, w każdym razie jakieś gazetki. No i tutaj klejem na gorąco, a później zrobię e, farbą w sprayu. Zaraz Wam pokażę, jaka to jest farba. O, dobrze widzicie? O, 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 tak będzie lepiej. Taką farbą uniwersalną w sprayu zrobię. Już ją kiedyś używałam. To akurat kupiłam w Mrówce. No i sama zrobię takie przykrywki, bo chciałam kupić takie kosze yy, tamtej wielkości, żeby były z przykrywkami, no ale niestety nie, nie dało rady. Bajzel, widzicie, Radka ciuchy, bo brał się w, roz, w robocze. Yy, <clears throat> I chciałam kupić takie kosze, ale na taki wymiar, jak nam by tam pasowało, nie było takich z przykrywkami. A chciałam, żeby to było właśnie w komplecie. Więc no, sama robię. Sama zrobię. I co? I da radę? Da radę. <laughs> No. Pieniek trochę zaniepokojony, bo słyszy dźwięki, więc tak chodzi za mną. <laughs> Nie lubi wiertarki, chyba żaden pies nie lubi. Ale on już się powoli przyzwyczaił, bo tyle tego jest. Dobra, no to ja biorę się, bo tak, filmik się obrabia. No to ja teraz będę robić, będę się malować i przy okazji zrobię filmik krótki, taką, taki migawkowy ten, ten, pod muzyczkę. O.
I zobaczcie, już teraz pomalowałam. To jest jedna warstwa. Na razie mi się to tak podoba właśnie, kiedy prześwitują te gazety. No już są wysuszone i tak dalej. No tak to wygląda. O tak. Nie wiem, zastanowię się. Być może dam jeszcze jedną warstwę, bo farby tej sprayu mam bardzo dużo. W każdym razie, no to takie, o, takie. Tak to wygląda. Przypominam, papierowa wiklina. Więc w sumie do tego, wiecie co potrzebowałam tylko? No wiadomo, musiałam zrobić najpierw papierową wiklinę, czyli zwykły klej taki w sztyfcie, bo w sztyfcie najbardziej wygodny, plus gazety. Później potrzebowałam do tego, ja używam takiego kleju introligatorskiego z firmy Dragon. Czekajcie, pokażę, pokażę, ale to później Wam pokażę, jak ten, jak tutaj już powiem. Do tego klej na gorąco, kawałek tektury i później farba w sprayu, to jakąkolwiek znajdziecie, nawet zwykła samochodowa. Ja szukam uniwersalnej, ale jak nie było na przykład, a coś robiłam, to używałam też takiej samochodowej. Dobra, a teraz Wam pokażę ten klej. Muszę go znaleźć, bo już sobie schowałam. O, akurat to jest firmy Dragon. Nie, wcześniej miałam Dragona, teraz mam coś innego. O, Bambino, taki. A wcześniej miałam właśnie z Dragona. Ja go mam już kupę czasu, tu jest mniej więcej tak gdzieś, nawet nie połowa tego kleju. A ja go mam, mam i mam, a bardzo często z niego korzystam. Wiecie co? Właśnie, <clears throat> żeby było śmiesznie. Znowu ten stół. Zobaczcie. Takie badziewie, że od niego odpada. Tutaj takie właśnie muszę. I tym klejem jestem w stanie te listwy przykleić. Właśnie to niedługo zaraz zrobię. Takim zwykłym klejem introligatorskim i trzyma się. Dobra, to na razie. Zaraz idę na spacerek z piesiem. Zobaczcie, ile stokrotek. No jeny. Niezapominajki najbardziej lubię, ale potem są od razu stokrotki, albo właściwie na równi. I u mnie w okolicy co roku widzę, że jest ich coraz więcej. Właśnie takich stokroteczek. No i o, hm, oczywiście, oczywiście. Tak, musiał. Tak. Ostatnio nam się wysmarował, że musieliśmy go kąpać przez to. Ej, normalka. Ale wracając do stokrotek. Ja uwielbiam stokrotki. Uwielbiam i mnie to bardzo cieszy, że jest ich taki wysyp wkoło mnie. I to nie tylko w tym miejscu, ale w innych miejscach też jest ich tak dużo. No i a propos innego miejsca, zobaczcie. Tu też jest, co prawda mniej gęsto, ale też jest sporo stokrotek. Tu nawet w cieniu.
O, trochę wam świeci. W cień wejdę. Pełno. Stój! Stój! Peniek do kolegi chciał pójść. Ale grzecznie stanął. Jest karny, jeżeli chodzi o to. No, ale zobaczcie. Pełno. A tutaj było ścina. I znowu. O, znowu. No. To chyba będzie filmik na część nie o stokrotkach, a o tarzaniu się pyśka. <laughs> Okej. Przeszłam dziesięć metrów. I zobaczcie, znowu, znowu stokrotki. Dobra, już nie będę wam tutaj truła stokrotkami. Ale jest ich tutaj pełno, dosłownie pełno. Co moje oko bardzo cieszy. Ok, teraz wam pochwalę mojego mężusia. Mówiłam wam, że okap miałam za wysoko. Tadam! Obniżył mi i zrobił mi tutaj półeczki. Takie, jedna tu jest równo z okapem, druga tutaj, ale tak, żeby ten... No to tutaj mogę butelki sobie położyć, jakieś wyższe rzeczy. No na przykład to mi się na tej półce nie mieści, ale ja tak chciałam, żeby to było w połowie. No i tu na samej górze. Czyli teraz to, o, zobaczcie, to miejsce, na której szafka nie była, jest w tej chwili całkowicie fajnie wykorzystane. A ja wam powiem tak, no zobaczcie, ja mam masę, masę przypraw i to nie są wszystkie. Nie, nie, jeszcze mam w jednej z szafek, więc ja potrzebuję coś takiego mieć pod ręką. Tylko wcześniej miałam tu z prawej strony. I czasami bywa, gotuję, gotuję coś tutaj na tym i w pewnym momencie sięgam automatycznie z prawej strony, a nie z lewej. No ale w każdym razie chciałam wam pochwalić. No bo tak, wzięliśmy, poszliśmy tak, Radek wymierzył, ja po... inaczej. Najpierw byłam ja palczasta. Mówię, chcę tu, chcę tu, chcę tu. A to obniż. No obniż to, to mówiłam wcześniej. Powiedziałam, że będzie zły, bo wcześniej się pytał, na jaką wysokość, a ja mówiłam obojętnie. Zresztą opowiadałam wam. No, ale dobra, jeżeli chodzi o półki, ja wskazałam, jak ja chcę. Radek wymierzył, poszliśmy do Castoramy. Ta deska to jest taka zwykła deska meblowa, która jest no, po prostu na półki w szafkach. No i takie... O, przy, wymierzył Radek tam, aha, i tam przycięli w Castoramie. No i Radek mi przykręcił na takie wsporniki. O, elegancko, bardzo mi się to podoba.
Bardzo się z tego cieszę. Faktem to, to jest i tak tymczasowe, bo przecież my chcemy potem zmienić kuchnię. No ale nawet, no, no diabli wiedzą, ile ta tymczasowość będzie trwała. Czy to kilka miesięcy, czy kilka lat, no bo to różnie wygląda. No, sami wiecie, jaka jest teraz sytuacja. Można sobie planować, a z planów i tak wychodzi wielki kuper, bo na przykład jest jakaś inflacja, podwyżki czy coś w tym stylu. No sam fakt, zobaczcie sobie, jak jest z ludźmi, którzy pobrali kredyty, a teraz czasami płacą, płacą drugie tyle tego kredytu. Oj, no to więc ja, nie, nie, ja sobie nie zakładam, kiedy ta kuchnia zostanie zmieniona, w jakim czasie. Kiedy będzie, to będzie, kiedy będą finanse, bo na razie finanse są nam potrzebne na coś innego. No, ale w każdym razie kuchnia, poza porządkowaniem jeszcze w różnych miejscach. A, i te kartony, co tutaj mamy, muszę wymienić, kupić. Chyba kupię plastikowe, no bo zobaczcie, no po prostu no już z czasem zżółkły, to jest naturalne i część jest jaśniejsza, część ciemniejsza. Muszę poszukać kartonów, znaczy nie kartonów, chyba raczej najpierw pudełek poszukam, takich plastikowych yy, i wtedy zamówię, ale to za jakiś czas. Jestem już zmęczona tym zamawianiem tego wszystkiego, a jeszcze czekamy na jakieś następne paczki. Bo to, bo to, bo tamto, bo sram to. Dobra, no to kończę. A, nie, nie, nie kończę. E, jeszcze jedna kwestia. A pokażę Wam tutaj, o, jak to soczyście wygląda, kolorki. I w międzyczasie Wam powiem. Nie wiem, jaka będzie sytuacja, jeżeli chodzi o filmiki na YouTubie, z tego względu, że mamy problem z internetem. W tej chwili wrzucałam filmik, ten co wcześniej oglądaliście, ten dziewiętnaście minut, z kredkami z Actiona, z Max and More, i on mi się wgrywał prawie trzy godziny. No już nie mówię o tam przetwarzaniu i tak dalej, samo wgrywanie, trzy godziny. Byliśmy, mamy internet z T-Mobile, byliśmy, zgłosiliśmy, no zobaczymy, bo jeszcze jest możliwość, że modem się zepsuł. Dobra, mam nadzieję, że ten problem z internetem się rozwiąże, w razie czego, mam nadzieję, że ten filmik też mi się uda wgrać, ale w razie czego po prostu prawdopodobnie będzie on krótszy i nie wiem, jak to mi się będzie udawało. Może do kogoś pójdę i wgram. No nie wiem, nie wiem. W każdym razie różnie to może być. Jeżeli by się okaże, że mamy po prostu no, problemy totalne, to po prostu szybciutko, króciutki filmik nagram i wgram Wam, żebyście byli na bieżąco, że na przykład w tym i w tym czasie filmiku nie będzie ze względów internetowych. No po prostu. Braku internetu. Dobra, to na razie. Bardzo możliwe, że to będzie już koniec, ale nie wiem, może coś jeszcze dogram. Pa, pa!
Dobra, jeszcze raz ja od razu Wam mówię tak. Będzie się wgrywało długo, to będzie się wgrywało. Teraz zrobiłam troszeczkę inny obraz, że macie mnie... No, dobra, później wyjaśnię, o co mi chodzi. Mam dwa produkty, które naprawdę uratowały tutaj, zwłaszcza moje kąciki ust. Bo to nie wiem, gdzie mam patrzeć, bo tu teraz mam w tej chwili swój obraz. Mam nadzieję, że da radę. A jestem w dużym pokoju, a nie w swoim tym pokoiku, gdzie, no w sypialni, gdzie mam swoje stanowisko. Z tego względu, że tutaj mam komputer i chcę Wam przeczytać pewne rzeczy. Jesteście chyba krzywo. No, byliście krzywo. A chodzi mi o dwa produkty. Teraz macie odwrócone tutaj nazwy, ale ja Wam wkleję jak w trakcie, kiedy będę je omawiała, więc będziecie widzieli. Dam Wam też na dole linka, ponieważ ja te produkty mam dopiero tak mniej więcej od połowy miesiąca, ten wcześniej chyba od piątego maja, ten od dziewiątego, czyli bardzo króciutko, więc one się nie nadają w tym momencie według mnie, żeby dać je do ulubieńców. Ale powiem Wam tak, z ust, które mi tu pękały aż do krwi, tu też były strasznie spierzchnięte. Ja Wam nieraz mówiłam, że mam problemy, jeżeli chodzi o i skórę, i jeżeli chodzi właśnie o usta, że mi pękają czasami wręcz do krwi. I to nie z braku pielęgnacji, tylko po prostu ze względu na moją chorobę. I tak, ja sobie odpaliłam i tak, to żeby Wam przeczytać. To jest firma, nie wiem jak się to czyta, A z apostrofem P U. W każdym razie tutaj Wam wkleję. I to jest tak, tu w tym produkcie jest miód, witamina E i proteiny mleka. Kupiłam go za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na Allegro. Jak zabezpieczenie elegancko jest. I to jest, o, takie coś. Absolutnie ja tutaj nie wyczuwam, żeby w składzie było jakieś... Ono jest takie bardzo, bardzo mocno natłuszczające. Zaczęłam to stosować, ten, ten... Zakręcę go, żeby tam bakterie się nie dostały. Zaczęłam go stosować i widziałam już naprawdę bardzo dużą ulgę, bo to można stosować i jako balsam, i jako taką maseczkę całonocną na usta. I powiem Wam, że w przypadku i tego, i tego drugiego produktu to było takie, że po pierwszym zastosowaniu, o tu widzicie uszy pyśka, po pierwszym zastosowaniu już widziałam efekty, dosłownie. Tu, zwłaszcza, bo, bo mnie, ja tu aż blizny mam, żeby Dzisiaj stosowałam ten drugi. W każdym razie ja Wam powiem tak, jeżeli macie problemy ze spierzchniętymi, wręcz pękającymi ustami, to to jest fenomenalny produkt. I no tu jest napisane, że on odżywia, nawilża, poprawia wygląd ust, jest przyjemny i lekki w zapachu, zapewnia przyjemne, zapewnia przyjemność stosowania. I tu trzeba przyznać, on, muszę aż go niuchnąć, bo ja tak na to na zapach nie zwracam uwagi. Jest taki miodowo-słodki, taki cukrowy troszeczkę zapach, ale jest on delikatny dosyć. Ja na ustach w ogóle go nie wyczuwam. W każdym razie to bardzo mi pomogło. Ale ten drugi produkt, no bo nie będę się długo rozwodzić, to nie ma sensu. Tutaj to jest, poczekajcie, wezmę, bo to jest jeszcze lepsze. Jedno i drugie. To stosuję w ciągu dnia. Nie, czekajcie, odwrotnie. To w, w, w ciągu dnia przed makijażem na przykład, a to biorę sobie grubą warstwę, warstwę w czasie, no przed snem, wieczorem po prostu. I teraz to. Tu przede wszystkim jest napisane o tym, że on nie zawiera wody. Jest bezbarwny, zero procent wody, do suchych, spierzchniętych i popękanych ust. I wiecie co? To cudo... Aha, tutaj jest dwadzieścia gram, tu jest dwadzieścia mililitrów, przepraszam. Tutaj jest dziesięć, jest go mniej. Ale cena, jaka jest cena? On kosztuje na Allegro osiem czterdzieści dziewięć. I teraz tak. <clears throat> Firma to jest Ziołolek. No widzicie, seria, no może nie widzicie, ale ja Wam wkleję. Seria AQUASTOP. I teraz jest dosyć duży opis, ale to jest ważne moim zdaniem, bo to jest, to jest, to jest fenomenalne, ale to jest no wybitne, wybitne, przynajmniej do moich ust, więc dlatego pomyślałam, że się z Wami podzielę tym. <laughs> Tak, balsam doskonale zabezpiecza usta, wystawione na działanie szkodliwych czynników pogodowych, ujemnych temperatur, wiatru, słońca. Jednocześnie mocno natłuszcza usta, tworząc na ich powierzchni, powierzchni, na ich powierzchni warstwę okluzyjną, zabezpieczającą przed utratą wody. Olej jojoba, jojoba, nie wiem jak to się czyta, zawiera silne, działa, silne działanie na skórę, zawiera, błąd, na skórę, wzmacniając cement międzykomórkowy. Sprawia, że skóra staje się gładsza, elastyczna i sprężysta. Wosk pszczeli, będący produktem wytwarzanym przez młode pszczoły z miodu i wydzieliny specjalnych gruczołów woskowych, Posiada właściwości natłuszczające i zmiękczające, które powodują, że usta stają się gładkie i delikatne. Witamina E wykazuje działanie antyoksydacyjne w stosunku do lipidów skóry. Skutecznie chroni przed działaniem czynników zewnętrznych, natomiast w połączeniu z działaniem oleju jojoba, jojoba skutecznie chroni usta przed nadmiernym promieniowaniem słonecznym. Pomaga również w tworzeniu kolagenu, jednocześnie poprawia jędrność skóry. I tu jest napisane, żeby stosować kilka razy dziennie. No i ja Wam powiem tak, ja w tej chwili już praktycznie na, na kilka dni y, zrezygnowałam z korzystania z takich pomadek, ewentualnie nakładam to i delikatnie pomadkę palcem i tak wklepuję tylko, żeby odrobinkę było koloru. Ale z ust, które mi tu pękały do krwi, no można powiedzieć w ciągu ilu, jak jedno mam od piątego, drugie mam od dziewiątego maja, dzisiaj jest dziewiętnasty, czyli tu jest dziesięć dni, no tutaj dwa tygodnie powiedzmy, i one mi bardzo mocno wyleczyły. Ja praktycznie w tej chwili no, nie pamiętam, żebym miała w tak dobrej kondycji usta od, no, przy, od kilku lat, minimum od kilku lat. Także zobaczcie, no dobra, to kosztuje trzydzieści złotych, zaokrąglimy, to osiem pięćdziesiąt. Obydwa produkty są rewelacyjne. Ja Wam serdecznie je polecam i w związku z tym, no ja wiem, że one będą już w ulubieńcu. Ja się powtórzę w ulubieńcach, jeżeli chodzi o nie, ale chciałam Wam już wcześniej dać znać, że upolowałam produkty, które są stosunkowo niedrogie. No może ten trzydzieści to, to różnie można na to patrzeć, ale ten kosztuje osiem pięćdziesiąt. No osiem czterdzieści dziewięć w tej chwili. I doprowadziły do tego, że moje usta są naprawdę fenomenalne w tej chwili, jeżeli chodzi o swoją kondycję. Serdecznie je Wam polecam. Dobra, nie będę przedłużać. Zostawiam Wam, tak jak już mówiłam, linki w opisie do tych produktów na Allegro. Mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę będą. I kończę już tego vloga. Wiem, że i tak będę go bardzo, bardzo długo wrzucała. Wiecie, tak jeszcze wam się pożalę. Wczoraj, bo w poniedziałek zobaczycie denko. czterdzieści parę minut, chyba trzy. Wczoraj przez to, jak jest internet, wrzucałam ten filmik ponad sześć godzin. Ale już troszeczkę powoli coś tam chyba technicy robią, nie wiem. Też my latamy z modemem po mieszkaniu, może to jest też wina ścian, chociaż dwa mieszkania dalej bez zarzutu działało. W każdym razie internet jest już ciut lepszy, więc zaryzykuję, będę wrzucać ten filmik i jeszcze raz Wam mówię, jeszcze raz Wam mówię, będę powtarzać to chyba w, w wielu filmach. Te produkty są fenomenalne, fenomenalne obydwa. Y, Ten dobry był, ale po, bardzo dobry. Po pierwszym y, użyciu widziałam efekty, ale ten jeszcze lepszy, autentycznie jeszcze lepszy. A, tylko jest jeden minus y, tego, dla mnie osobiście, smak troszeczkę. Nie taki, żeby był, że odrzuca, no ale jest taki posmak troszeczkę taki niedobry, no chemiczny, troszeczkę. Ale jak mam mieć takie usta, to ja zniosę ten, ten, ten. Dobra, koniec, koniec. Kończę ten, tego vloga. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku. O ile go oglądaliście do końca. Pa, pa! <laughs>